Witam wszystkie zodiakalne wodniki na czytaniu energii miesiąca kwietnia 2021 roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. Co w energii ogólnej? W energii ogólnej jest bardzo ciekawa energia, bo macie jakby tutaj namowę do zmiany kierunku, będziecie coś zmieniać w swoim życiu, jakieś priorytety, tu mogą być jakieś odkrycia, możecie wpadać na nowe pomysły, tak? Ale tu coś zostanie jakby zmienione. I, moi drogie wodniki, niektórzy z Was mogą mieć jakieś sprawy sądowe i tutaj no, mogą jakby mieć miejsce nowe, jakby to powiedzieć, no nowe okoliczności, tak? Więc tu uważajcie, jeżeli coś zatajacie, to to może jakby ujrzeć światło dzienne, tak to powiem. Ogólnie jest namowa, żebyście byli sprawiedliwi w tym miesiącu, nie oceniali innych ludzi, bo możecie coś stracić poprzez taką postawę oceniającą, czy też nieprzestrzegającą prawa. Ale ogólnie ten miesiąc, on będzie Wam pokazywał, że te cele, które obecnie macie, nie do końca są tym, czego potrzebujecie, tak? Więc tu będą jakieś zmiany, duże zmiany będą w Was samych zachodziły i to będzie się odzwierciedlało na Waszym życiu zewnętrznym, na Waszym otoczeniu i na Waszym ogólnym życiu. Czyli podejmowanie innych decyzji, zmiana kierunku działania. Na co zwrócić uwagę? Zwrócić uwagę na to, że żeby się otworzyć na otoczenie, żeby się otworzyć na prowadzenie sił wyższych. To jest, macie kartę aniołów czterech kierunków. Swoją drogą bardzo często ostatnio mi wychodzi ta karta, mimo że tasuję talię. No widocznie taka jest energia. Kwiecień jest energią prowadzenia i energią bardzo duchową, tak przynajmniej w tych wszystkich czytaniach mi wychodziło. Energią, w którym siły wyższe bardzo mocno będą chciały wspierać Was, ale pod warunkiem, że Wy się na to otworzycie. I tutaj też jest powiedziane, na co zwrócić uwagę. Zwróć uwagę na swoje myśli i kierunek zasilania energią, czyli te myśli, które zasilasz energią, to się manifestuje w Twoim życiu. Jeżeli skupiasz się na brakach, to te braki będą Ci dawane. Jeżeli będziesz skupiał się na miłości, będziesz skupiał się na obfitości, to tak też będzie wyglądało Twoje życie, tak? Jakby Ty sobie to chyba uświadomisz właśnie, w tym odkryjesz, że tak działa prawo wszechświata i że myśl, energia podąża za myślą. I pomimo, że słyszysz to już kilkakrotnie pewnie na moim kanale i pewnie nie tylko na moim, ale i wszędzie indziej, Tak jakby namacalnie tego możesz doświadczyć właśnie w tym miesiącu i uzmysłowisz sobie, że rzeczywiście tak jest. Zwróć uwagę na to, żeby więcej czasu poświęcać swoim bliskim osobom i żeby otaczać się pięknem i żeby brać sytuację taka, jak ona jest. Nie uciekać od niej. Jeżeli jest trudno, to trzeba to zaakceptować, puścić, tak? Bo to, że ty będziesz uciekał i zamiatał problemy pod dywan, to nic nie da, bo te problemy będą się nawarstwiały. Bierz sytuację taka, jak ona jest i pamiętaj, że wszystko minie. Czy to jest triumf, czy to jest smutek, to wszystko minie. Ma swój określony czas i po prostu minie. Pierwsza połowa miesiąca. W pierwszej połowie miesiąca będą właśnie te trudności, jakieś rozstania, odpuszczenia. No macie runę Hagal, runę Naudis i macie jeszcze runę odejścia, tak? Zagubienia, osamotnienia. Także, znaczy kartę osamotnienia, tak? Także <laughs> no tutaj pierwsza połowa miesiąca pokazuje się, że coś zostanie z waszego życia jakby odpuszczone, zabrane, jakieś rozstania mogą być. Ale to już wy o tym wiecie, bo kiedy ja widzę runę Hagal i runę Naudis, to jest to już ostateczne, to jest jakby zadecydowane poza wami, bo wy mieliście szansę na to, aby coś zmienić w swoim życiu, aby coś odpuścić, aby od czegoś odejść, ale wy tego nie robiliście. To jest tak jakby płynięcie pod prąd, i które jest bezsensowne, bo i tak ten prąd was zmiecie, i tak w pewnym momencie opadniecie sił, a kiedy jakby poddacie się nurtowi rzeki, wtedy to jest łatwiejsze do zniesienia. Także tu jakieś sytuacje trudne mogą mieć miejsce, ponieważ będziecie od czegoś odchodzić. Przetransformować coś, tak? Mogą być odejścia fizyczne, czyli odchodzę z jakiejś relacji, zakończam jakąś relację, odchodzę z pracy, ale to mogą być też odejścia takie mentalne, odchodzę od pewnych struktur, od pewnych właśnie planów, tak? I to jest trudne, bo tak jakby te plany były ze mną przez część mojego życia, a teraz to jakby zachodzi zmiana, a każda transformacja no jest dosyć trudna, tak? Bo to się zmienia nasze życie, a kiedy my się zmieniamy, to zmienia się nasze otoczenie. A kiedy nasze otoczenie się zmienia, to bardzo często jest tak, że pewne osoby od nas odchodzą, bo już po prostu z nami nie wibrują. Także pierwsza połowa miesiąca może być emocjonalnie trochę trudna. Co w drugiej połowie miesiąca? No i tutaj jest uleczanie. Tutaj następuje uleczanie. Po prostu ja jestem w szoku, jak te <laughs> karty ze sobą pięknie, w taką piękną całość się ukazują. Dosłownie, uleczasz. Runa Laguz mówi o rekonwalescencji, mówi o uleczaniu, to takimi zarówno ciała, jak i ducha. Uruz to też jest stabilizacja, to też jest uzdrawianie.
Uleczasz swoje emocje, uleczasz swoje ciało i zmieniasz, przemieniasz się. To jest fragmentacja energii. Przemieniasz się, defragmentujesz, układasz ponownie puzzle, które były tutaj rozwalone, tak tutaj na nowo się układasz już we właściwy sposób. Przepiękna energia, jeśli chodzi o drugą połowę miesiąca, bo ona pokazuje, że w pierwszej połowie miesiąca coś rujnujesz, ale w drugiej połowie miesiąca odbudowujesz się na nowo, uleczasz się. Praca, finanse. No tutaj macie bardzo dobrze, bo tutaj jest sukces, tutaj jest radość, zwycięstwo, są pieniądze, także finansowo powinno być ok. Tylko uważajcie, żeby lekką ręką nie wydawać niczego, bo to jest jakby tutaj jest upadek, spadek, tak? Coś Wam przelatuje przez palce, czyli żeby za bardzo nie marnować pieniędzy. Nie być aż tak bardzo rozrzutnym, ale generalnie stabilizacja finansowa, sukces w pracy jest. Emocje, uczucia, związki, single. No i tutaj jest jakby przyblokowanie energii. Jeśli chodzi o emocje, jeśli chodzi o relacje, jesteście troszkę zamknięci na tą miłość. Czyli drogie single, jest tu szansa poznania kogoś, tylko więcej optymizmu w swoim życiu wprowadźcie i zmieńcie sposób myślenia, bo wy sami siebie blokujecie przed otrzymaniem tej miłości. W związkach natomiast też jest taki troszkę chłód emocjonalny, będziecie się wycofywać ze związków i będziecie potrzebowali więcej samotności. Być może dlatego, że jesteście w tym procesie tutaj uzdrawiania się po jakichś trudnych sytuacjach, po trudnych decyzjach. I macie jako namowę więcej optymizmu. Z optymizmem patrzcie, z taką otwartością. Zobaczcie, ta kobieta ma otwarte ramiona, to jest otwarta klatka piersiowa, czyli otwarta czakra serca. Z taką ufnością patrzy w przyszłość. I jaka niespodzianka do Was płynie? Taka niespodzianka, że możecie kogoś poznać, kogoś spotkać na Waszej drodze, kto jest tak zwany opatrznościowy, kogoś, kto będzie Waszym takim nauczycielem, mentorem, kogoś, kto Was wesprze w Waszym rozwoju. Czyli, drogie single, jeżeli otworzycie się na tą miłość, to ta miłość do Was jak najbardziej przypłynie. Tutaj też jest bardzo dużo, runa Gebo zawiera w sobie wszystko to, co jest potrzebne do rozwoju, do zbalansowania, tak? Czyli do osiągnięcia tego, czego byście chcieli osiągnąć. I tu ktoś może Wam pomóc w tym, ktoś może Was poprowadzić przez tą drogę. Piękna energia. Jaka rada? Zauważaj znaki. Tak, to niebiosa zsyłają Ci różne znaki. Na Twojej drodze zostawiamy dla Ciebie pióra, monety i inne rzeczy, które mają przypominać Ci, że Cię kochamy i że nigdy nie jesteś sam. Masz prowadzenie, także tutaj będą do Ciebie jakieś znaki przychodziły, będą zsyłane. Zwłaszcza w drugiej połowie miesiąca zwróć uwagę, ponieważ masz dobre połączenie ze swoją duszą, dobre połączenie ze wszechświatem, bardzo dobra intuicja.
No i tutaj jest taka ochrona, tak? Takie schowanie się, wyczekiwanie z taką nadzieją, co przyniesie przyszłość. Jeżeli potrzebujesz, no to wejdź do tego, do wnętrza siebie i tam przeczekaj te trudne chwile Twojej transformacji, te trudne chwile, kiedy będziesz się uleczał, ale pamiętaj, że to też minie, żeby to nie trwało zbyt długo, tak? No to tak jak ciąża, przenoszona ciąża też nie jest dobra, bo może doprowadzić do śmierci. Tak Wy też, jeżeli będziecie za długo tkwili wewnątrz siebie, czyli będziecie zamykali się na to otoczenie, to może doprowadzić do jakiejś depresji, do stanów wyalienowania, tak? Także tutaj zbalansuj to, bo nie dość, że będziesz otrzymywał znaki, to jeszcze są jakieś osoby, które będą jakby Ciebie chroniły, które będą Ciebie wspierały i które dadzą Ci takie oparcie. Ja Wam życzę, moje drogie wodniki, aby ten miesiąc upłynął Wam spokojnie, abyście w końcu pozbyli się ze swojego życia tych wszelkich blokad, które uniemożliwiają Wasz rozwój, żebyście uleczyli się z tego i z taką ufnością spojrzeli w przyszłość. Dużo miłości, radości, spełnienia marzeń. Do usłyszenia. Pa!